Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dziś małe omówienie listy zmian w patchu zero sześć jeden. Dostaliśmy nowe ulepszenia. Troszkę tu się pozmieniało, jest ładna tabelka. Tutaj jeśli chodzi o opis tych, tych patchy, to jest coraz lepszy, więc śmiało z tego korzystajcie, jak wchodzicie na stronę world of warships kropka e u. Są wszystkie interesujące informacje. Dostaliśmy my również inwentarz, coś co powinno być już dawno, dawno temu, no ale jest teraz i dużo osób dzięki temu, że sobie tam wejdzie i zrobi wielką garażową wyprzedaż, będzie miała sporo milionów na koncie, których wcześniej nie było. No jest to wszystko ładnie pokazane, gdzie to jest. Wchodzimy w swój nick, na samym gole, na samym dole po polsku będzie inwentarz. Wchodzimy i mamy wszystko. I w zależności od tego, ile macie gratów, tak dużo będziecie klikać to wszystko sprzedając. Można również, może wejdziemy do gry, od razu pokażę. Można również sobie sprzedawać flagi, tego typu rzeczy. Nie wszystko, co tutaj widnieje, można sprzedać. Jest oczywiście podział na kraje. Są ulepszenia, które też można sprzedawać. Sprzęt eksploat-, eksploatacyjny, sygnały. Mógłbym zrobić tutaj dobrą wyprzedaż, e, flag wybuchówek. No, innych też mam po tysiąc, więc można by było tego nasprzedawać. Sygnały smoka są najbardziej w cenie trzydzieści siedem i pół tysiąca. Dosyć nieźle. I są jeszcze flagi pamiątkowe. Ich sprzedać nie można. Są kamuflaże, je sprzedać można. Poza o, specjalnymi. O, takie cacka. No i tak to wygląda. Więc no taka rzecz mała, a cieszy. Cieszyłoby mnie jeszcze, jakby dodano, zaimplementowano tutaj wreszcie, e, pokój treningowy i, e, powtóreczki. To by już był sukces. A tutaj oczywiście wszystko to jest omówione. Są rzecz jasna już bitwy rankingowe. Dzisiaj na streamie cały stream z bitew rankingowych będzie, więc będziecie mogli również ze mną powalczyć, jeśli macie rangę dwunastą i ta okolice. Ym, na razie tak sobie z cztery czy pięć bitew stoczyłem. E, już jedna jest nagrana, ta pierwsza. Dosyć, dosyć ładne otwarcie było. Wszystko na masie grałem. Meta jest taka, jak przewidziałem. Jest dużo krążków. Lotniskowców też troszkę jest, ale dalej nie tyle, żeby były w każdej bitwie. Pancerników jest mniej niż było i niszczycieli, niszczycieli jest mniej niż było. A przynajmniej tak na te, na te pierwsze bitwy mogę powiedzieć.
Oczywiście Belfast, jak jest, to robi spore zamieszanie. Są też te epicentrum, nowe, nowe bitewki, dosyć interesujące. No, niestety, jak, jak grałem jedyną na tym trybie, to trafił nam się Chicken, Majdan i inne takie <laughs> określenia. Mówiąc krótko, tchórz gdzieś popłynął i przez niego położyliśmy grę. No niestety, tak też bywa. Dobra, e, oczywiście tutaj jeśli chodzi o, o, o tryb rankingowy, to e, będzie trwał. No tutaj jest ten U S, U S S Black dla tych, którzy e, tłuką tutaj cały czas jedynki. E, I, i pamiętajcie również, że Flinta można dostać. E, pod tym względem to jest e, naprawdę miła sprawa. Siódme poziomy tylko dla wszystkich, nic się nie zmienia. Pod tym względem przecieki były prawdziwe. I czy, czy mamy tutaj coś jakiegoś rewelacyjnego dalej? Dalej się nie traci gwiazdki, jak jest się najlepszym. Nic się pod tym względem tutaj nie pozmieniało. I troszkę, jak widzicie, ekonomia jest grzebana od czasu do czasu. Kontenery również były grzebane. Teraz dostajemy na tych spróbuj szczęścia cztery flagi, a nie pięć. No, jak się śmialiśmy na streamie, niedługo będziemy mieli kontenery, że niestety, ale przegrałeś okręt. <laughs> A może tak źle nie będzie, to oczywiście żarty. Niemniej, no, będą, będą pewnie jeszcze, wydaje mi się, przykracane te kontenery. Zwyczajnie widać, wypada za dużo. Za dużo i jest no, sklepik mniej popularny, ludzie nie muszą już kupować flag. Na to wiadomo, hajs się wtedy nie zgadza. Dobra, kamuflaże, kamuflaże. Tutaj zmiany w kontenerach jeszcze zobaczcie, można teraz dodatkowo wygrywać Belfasta, Dunkierkę, Prinz Eugena, Krasny Krym, Leningrad i Perth. Z tego wszystkiego badziewiem jest tylko ten okręt. Reszta jest całkiem niezła. O, jeśli bym miał powiedzieć no, najlepszy z tych okrętów, to bym wybrał tego. I tyle. Więc jeśli go traficie, to jest nieźle. I macie od razu okręt na rankingówki jak znalazł. Została usunięta skrzynia, którą <laughs> najczęściej dostawałem, dwieście pięćdziesiąt flag, i dodaliśmy w to miejsce specjalne ulepszenia. No może kiedyś zobaczę. Zwiększyliśmy szansę na otrzymywanie superkontenera o pięćdziesiąt procent dla kontenerów, więcej kredytów, więcej sygnałów, więcej materiałów i spróbuj szczęścia. No zobaczymy, czy będą teraz częściej wypadać. Szanse na otrzymanie Przy spróbuj szczęścia nadal jest największa. No raczej logiczne, jak zwiększono wszędzie o pięćdziesiąt procent, no ale dobrze. Dla, dla pewności napisali. Wielu graczy prosiło o tę zmianę i postanowiliśmy Was wysłuchać. Zmieniliśmy zawartość standardowych kontenerów, aby odpowiadała ona typowi wybranego kontenera. Więcej kredytów, zwiększona szansa na otrzymanie pięćdziesięciu tysięcy w każdej i mniejsza szansa na otrzymanie kamuflażu specjalnego. Mhm. Okej. Flagi, sygnały kamuflażu. Zwiększona szansa na zdobycie trzech skrzyni z czterema flagami. O, no właśnie, zdobywam je. Lub dwóch skrzyni z czterema flagami, sygnałami z każdej skrzyni. Okej. No widzicie, wszystko, wszystko to zostało leciutko tutaj pozmieniane. No, zobaczymy, zobaczymy. Najważniejsze będzie, ile, ile będzie wypadać super kontenerów i czy się obłowimy na nich, czy nie. Każdy, każdy tutaj z utęsknieniem wyczekuje tego super kontenera. Jak, jak kosy w Counter-Strike'u ludzie. Dobra. No, więc miejsce w porcie nigdy mi się jeszcze nie trafiło, nie wiem jak wam, może kiedyś się trafi. To też całkiem, całkiem dobry bonus. No, tam jakieś dźwięki, to tam małe, interesujące mapy i lokacje. Mapa Ocean jest teraz dostępna tylko dla poziomów dziesiątych i prawdopodobieństwo grania na niej zostało dwukrotnie zmniejszone. Dzięki Bogu. Bardzo mnie to cieszy, bo Ocean jest dla mnie słaby i jeszcze raz słaby. No, dużo osób chciało tą mapę. Pamiętam, jak była beta, wszyscy mówili, kiedy będzie taka mapa, że tylko woda. No, dodali tą mapę i to jest właśnie to, że dużo osób nie ma bladego pojęcia, że może chcieć czegoś beznadziejnego i to później tylko wychodzi w praniu. I tutaj też tak wyszło. Ja, ja sobie zdaję sprawę, że w rzeczywistości walczono tylko na Ocean. No może nie tylko, ale większość bitew. No co prawda część się też toczyła przy jakichś tam wyspach, ale okręty i tak tam głównie operowały na otwartych wodach, jak to okręty. Ale w grze to się słabo sprawdza, a gra, jak wiadomo, ma dawać jak najwięcej frajdy, a tutaj zwyczajnie na takim, na takim Ocean balans po prostu leży, bo, bo krążki nie mają za bardzo tutaj co robić. Niszczyciele jak będą świecić z lotniskami, to, to wszyscy uciekają, jest taka straszne, strasznie słaba rozgrywka wtedy. Dobra, mapa okruchy jest teraz dostępna tylko na siedem dziesięć. Też ją zmniejszyli, no i okej.
Zobaczmy do następnych map i lokalizacji. O, no już widziałem kilka map, że troszkę tam faktycznie było zmienianych, ale większość zmian wydaje mi się interesująca. Tryb Bastion. Wyłączyliśmy tryb gry Bastion, aby poddać go <laughs> kompletnej przebudowie w odpowiedzi na statystyki i wasze pomocne opinie. O rady, chcemy uczynić go łatwiejszym w opanowaniu i przyjemniejszym. No, jak w trybie Bastion głównym bohaterem gry był Bastion, <laughs> no to trzeba było jednak coś pozmieniać. No to też, też było sporo już śmiesznych opowieści o tym trybie, jak no, masakrycznie dużo forty porozwalały okrętów. Właściwie by, bywały bitwy, gdzie forty zniszczyły więcej okrętów niż gracze, więc no komedia, komedia po prostu. No ale co zrobić? Mnie tam ten tryb bawił, ja bym go zostawił, bo naprawdę był mega pocieszny i mi on nie przeszkadzał. Mimo że też dwa czy trzy razy forty mnie po prostu rozłupały, ale trudno się mówi. No, interfejs. Ach, tutaj takie kosmetyczne zmiany. Ale dobrze, to już sobie, moi drodzy, możecie sami e, przeczytać, nie będę tutaj oczywiście wszystkiego czytał. Poprawki równoważenia. Ibuki. Zwiększono prędkość obrotu głównej wieży z pięciu do sześciu stopni na sekundę. No to dobrze, te, te krążki japońskie to ogólnie krążowniki powinny się im wieżę ciutkę szybciej kręcić. Zwiększono obrót też, o, kosmetyka. Pensacola, obniżono zakres wykrywalności z morza, zobaczcie to, <laughs> zobaczcie to. Z piętnaście sześćdziesiąt sześć go było widać, kurczę, było go widać z większej odległości niż e, część pancerników, więc no komedia. Więc tutaj jak najbardziej to, to, to powinno już dawno być zrobione, no ale lepiej późno niż wcale. E, tutaj też zwrotniejsze jest Marbleheady. E, nie wiem nawet co to jest. Marblehead Lima, ok. Coś takiego widać istnieje. Więc będzie się szybciej kręcić. W porządku. I tutaj te zmiany, o których mówiłem Wam w którymś filmie i na streamie, że jest to testowane, no i jak widać przyjęło się. Więc Nowy Orleans czternaście, no tutaj Eri sobie darujmy, ale też ma poprawę. Nowy Orleans czternaście na dwanaście, więc już jest lepiej. Baltimore z trzynaście na dziesięć to całkiem konkretnie. I jeszcze zobaczcie, jeszcze Des Moines się załapał o pół sekundy, zawsze coś. Więc tutaj już te trzy krążki są o wiele groźniejsze niż były, bo rośnie im oczywiście teraz liczba salw, jakie mogą oddać w grze. I nieraz dzięki tym kilku sekundom właśnie wygracie starcie. Więc to, to jest spory buffik.
I tutaj też, jak widzicie, w zalaniach troszkę mieszano. Czas trwania zalania z, dwu, z dwóch minut do dziewięćdziesięciu sekund skrócono. Według mnie, mimo że najbardziej lubię torpedy, tą broń, to uważam też, że to jest taka zmiana mm, potrzebna, bo było troszkę za bardzo przesadzone. Dwie minuty tonięcia e, to jest grubo. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że nie wszyscy mają tą ulepszoną erkę i, i, i jak w dobrym momencie u, u, użyliście tej torpedy, trafiła ona i zalanie weszło, no to gracze cierpieli niemiłosiernie. Teraz będą cierpieć pół minuty krócej. Więc zawsze, zawsze coś. No i tutaj jeszcze, jak widzicie, są zmiany, jeśli chodzi o te e, punkty tracone wskutek zalania. Tutaj zmniejszone, tutaj zwiększone. Okej, na tych, na tych pierwszych tierach i tak tam ta torpeda robi taką masakrę, że to bez różnicy większej. Co tutaj jeszcze mamy? Poprawiono kary do prędkości okrętu stosowane podczas zalania. Kara do prędkości pływania do przodu i do tyłu została obniżona z trzydziestu pięciu do dwudziestu oraz wszystkie z wyjątkiem. Mhm. Kara do prędkości pływania do przodu. No dobra, to no więc taki, jak widać, jest to, jest to mały nerf torped. Co tutaj nam zoptymalizowano? Wskazówki wyświetlania po ustawieniu kursora nad okrętem w karuzeli. Okej. <laughs> Mała rzecz. Dobra, są zmiany w wyglądzie zewnętrznym okrętów. Trochę tych okrętów tutaj jest, które zostały poprawione. Większość, większość, no nie większość, chociaż du, nie, no większość. Większość premek. No ale ważne, że są. I co my tutaj jeszcze mamy? Poprawki, usprawnienia. O, takie już tam naprawdę mało, mało istotne. Nie, nie ma tutaj jakiejś takiej zmiany, która by wywróciła całą grę do góry nogami. Bardzo dobrze. Są kolejne flagi, na walentynki mamy serduszkowy okręt prawie. No i są, są, są kamuflaże. No i będziemy mogli zobaczyć, proszę bardzo, kolejne, e, kolejne okręty w grze. Nie wiem, czy dostanę. Jak dostanę, to oczywiście będę ogrywać i później jakiś maratonik standardowo powstanie. Ale dobrze, dobrze, bo zawsze jakaś nowa linia to jakieś urozmaicenie w grze.
A że niszczyciele lubię, to, to chętnie sobie potestuję nowe. Tylko pamiętajcie, że jak, jak z tymi testami bywa właśnie, że testuje się często coś, później <laughs> są zmiany, dostaje się znowu coś innego, znowu testuje i taka zabawa. No nazwy jak nazwy tutaj wiadomo. Jest też, będziecie mogli zobaczyć U S S Black, więc też ten, ten okręt właśnie, który dostajecie za, za to, że jesteście super wymiataczami i wszystkie sezony wygrywacie. Poprawione został on. <laughs> Wreszcie po półtora roku można ogłosić sukces. Udało się znaleźć ten błąd. Na pewno było trudno, na szczęście udało się i teraz nie będzie już ucinać nam czatu. Jeśli nie wiedzieliście, czemu często coś piszecie i nagle ucięło tekst i tak dalej, to właśnie dlatego, że chcieliście napisać on. A on jest, było, przepraszam, było po prostu złe. To zła literka i była karana w tej grze. Przez półtora roku była zbanowana. A teraz ją odbanowano. Dziękujemy. Mamy już cały alfabet, hooray, można pisać po polsku. Dobra robota, <laughs> naprawdę jestem, jestem dumny. Jestem dumny tutaj, że zostało to wreszcie zauważone i zyskało należyty priorytet i po półtora roku możemy bezproblemowo pisać na czacie. Fantastyczne, dzięki temu komunikacja w grze zyskała i na pewno teraz będzie się grało na wyższym poziomie, bo będzie można było się wreszcie ładnie wysłowić i nie, nie utnie nam połowy tutaj e, jakiś koment, jakie piszemy do naszych znajomych po polsku. Cudownie. No i tym cudownym akcentem e, kończymy, moi drodzy. Dziś zapraszam na dwudziestą trzydzieści na pływanko, e, na rankingi. E, będziecie mogli wchodzić razem ze mną, pływać przeciwko mnie i mnie bacić, albo może was wylosuję razem ze mną. Wtedy spróbujemy zbacić czerwonych. Mam nadzieję, że zabawa będzie jak to na rankingówkach przednia. Będę pływać dalej na masie. Myślę, że japońska niszczarka również wystąpi. Może jeszcze gościnnie jakiś pancernik albo krążownik. No siódemek mam dużo, powiedziałbym bardzo dużo, więc mogę sobie tutaj się bawić do woli, ale głównie pewnie będę pływał na niszczycielach. Może błyskawica jeszcze z sentymentu też zagości. To w końcu jest niszczyciel, na którym już pierwszą rangę wbiłem, grając nim głównie, więc sprawdzona konstrukcja, łoi, naprawdę wszystko na lewo i prawo. Dobre, bo polskie, dlatego Jakiś tam e, pewnie, e, no nie wiem ile bitew, ale podejrzewam, że i błyskawicą sobie też rozegram. To tyle na dziś, moi drodzy. Życzę wam wszystkim jak najwięcej wygranych bitew rankingowych. Jeśli jeszcze nie graliście tego trybu, to zagrajcie. Tu nie chodzi o to, żebyście osiągnęli jedynkę. Grajcie po to, żeby czegoś innego spróbować. Ten tryb będzie tylko przez półtora miesiąca, potem zniknie, znowu go nie będzie ze dwa miesiące, dlatego lepiej sobie pograć póki jest. Różne flagi się dostaje, bo na pewno, na pewno przeskoczycie trochę rank, nawet jak jesteście początkujący, i dostaniecie jakieś nagrody, więc czemu z tego rezygnować? No pytam się czemu, no nie ma żadnego powodu, dlatego grajcie śmiało, nie bójcie się, to jest, to jest dla każdego, to jest przede wszystkim zabawa. Na wyższych tierach oczywiście opłaca się już mieć naprawdę wszystko wykokszone, wymaksowane, ale zdarza się bardzo dużo graczy, którzy nie mają, nawet stokowymi okrętami pływają i nikt im tego nie zabroni. Dlatego śmiało grajcie, bawcie się, no i do zobaczenia w grze. Trzymajcie się, udanych bitew. Cześć!